W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Rehaba o smaku malinowym ze serii Recover. Więc jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie napisane, że jest to Monster, że jest Tree Rehab, to znaczy, że jest to herbata, że jest Raspberry T A, to znaczy, że jest, to jest herbata malinowa, że jest serii Recover, jak i logo Monstera. Aczkolwiek tutaj macie skład produktu, wartość odżywczą, informacje, co dostarczycie do organizmu po wypiciu go, kod kreskowy, aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jest on taki jaśniejszy od tamtego yy, poprzedniego Rehaba. Więc teraz możemy przechodzić do testowania produktu. Powiem tak, jest taki porównywalny do tej herbaty malinowej z Biedronki. Tylko że herbata z Biedronki jest tak minimalnie lepsza. Moim zdaniem. Aczkolwiek tutaj macie cenę, a jest to dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny malinowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę siedem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę yy, smaczny. Jak coś, link do tego Monsterka macie w opisie. I na dziś to koniec i papa. Pa.